Piotr Karpiński, dobry wieczór. Czas na sport. Starcie dwóch najlepszych tenisistek świata dla Igi Świątek. Polka w półfinale turnieju W T A Finals pokonała Arynę Sabalenkę sześć trzy, sześć dwa.
Spotkanie rozciągnęło się na dwa dni z powodu ulewy. Na taki koncert warto było jednak czekać. Wiceliderka rankingu dała prawdziwy popis umiejętności. Grała znakomicie, doprowadzając bezradną Sabalenkę do furii.
No myślę, że dałabym sobie ocenę pięć z plusem. Po prostu byłam bardzo zadowolona, że zagrałam tak dobry mecz przeciwko Arynie.
Przed Świątek ostatnie zadanie. Finał w Cancun z Jessicą Pegulą. Jeśli Polka wygra, wróci na fotel liderki światowego rankingu.
Ponad pięćdziesiąt tysięcy osób ukończyło maraton w Nowym Jorku. Wśród nich jedyny Polak na wózku, Aleksander Suseł. To historia człowieka, który spełnia marzenia bez względu na przeciwności losu.
Niesamowita atmosfera, wspaniała pogoda, pięćdziesiąty drugi maraton w Nowym Jorku, pięćdziesiąt tysięcy uczestników, wielu Polaków, a wśród nich jedna szczególna osoba.
To Aleksander Suseł, człowiek, który dwadzieścia lat temu był sparaliżowany od szyi w dół. Dzisiaj jest maratończykiem, wzorem i inspiracją dla innych. Maraton w Nowym Jorku ukończył po raz drugi z rzędu.
Co jestem zadowolony, że ukończyłem. Ja myślę w przyszłym roku uderzyć do Chicago.
Aleksander jest jednym z filarów projektu Push Harder Marathons, cyklu sześciu maratonów na sześciu kontynentach. Każdy z nich będzie miał swojego bohatera. Całość ma promować aktywność fizyczną i pokazywać, że można pokonywać własne ograniczenia. Tak jak Alek podczas czterdziestu dwóch kilometrów i stu dziewięćdziesięciu pięciu metrów w Nowym Jorku.
Więcej informacji na stronie eurosport kropka p l. Do zobaczenia.